Przyszedł październik, piękna polska jesień i czas się zbierać. Jednym z moich przedemigracyjnych postanowień było przygotowanie listy dań, tak żebym wiedziała, że nie umrę z głodu, takich prostych, sprawdzonych. Też chciałam się nauczyć czegoś nowego.
Dzisiaj będziemy lepiły pierogi.
Ja bym chciała we Francji zabłysnąć kiedyś pierogiem.
Zabłyśniesz, łatwo się nauczyć. Ja też nie, Ola. Myślę, że ja umiałam robić pierogi. Moja mama mówiła, Boże, coś z ciebie wyrośnie. Nic nie umiesz, tylko sprzątać umiesz. Wbijaj jajko. Ci zostanie ciasta, to nie jest problem. Rozwałkowujesz i robisz kluseczki.
I co, tylko mąkę i jajko się?
To wstań, to się nie robi na siedząco. <laughs> Mocno. Tak, środek.
Wylewa wszystko.
To nie bój się, zagniataj dołek. Ja ci będę tu wlewała. Coś no. <laughs> Jezus Maria. Ciasto musi być luźne. Bierzesz sobie taką, żeby tutaj trochę mąki. I tak robisz, o. I tutaj sobie dobrze przyduszasz i zlepiasz. I dalej. Troszeczkę, deko, żeby tam się tak, tak.
Zrobiłam też raz sok z selera, ale to było straszne. Uff, ale zdrowy.
A spróbuj seler z marchewką.
Szukałam mieszkania i powiem Wam, że Francuzi to po prostu są urodzeni minimaliści. Większość y, mieszkań była bez mebli, z białymi ścianami, drewnianymi podłogami. Miałam też okazję odbyć sentymentalną podróż do korzeni wsi lubelskiej, skąd pochodzę. Przebadałam się w ogóle wzdłuż i wszerz. Byłam na rehabilitacji, ścięłam włosy, byłam w grocie solnej, próbowałam raz nagrać filmik, ubezpieczyłam się, przeczytałam sekret, byłam ostatni raz w ciuchu i cały czas tak myślałam, że jeszcze miesiąc, jeszcze dwa tygodnie, jeszcze tydzień, jeszcze trzy dni. I tak, dzisiaj mamy sobotę i lecę o osiemnastej, jeszcze nie jestem spakowana, także do dzieła. Walizka, plecak, ubrania, kosmetyki, elektronika i w drogę.
Ladies and gentlemen, welcome to uh, Brussels Charleroi. It's twenty-five minutes till ten p m. For your own uh, safety, uh, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is switched off.